Witajcie widzowie, to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Survival. Ja mam dużo rzeczy, więc stwierdziłem, że teraz pójdę zaścinać dużo drzew, tak żebym po prostu miał mnóstwo drewna. Mam mało drewna, nie mam w ogóle drewna tak naprawdę. Sprawdzę, czy jedna rzecz działa. Bo jak masz wiadro wody... Kurde, no nie wyszło. Mi się wydaje, że to działa. I tam w ogóle gdzieś tam jest wioska. Co ja odwaliłem? Co później, długo po filmie grałem. Tutaj miało być. Jak co długo po filmie grałem, to poszłem do tych wszystkich, na przykład to zgarnąłem. A skąd mam seta, to byłem w kopalni po prostu. Skóry mam 12, potrzebuję jednej głupiej skóry. I gdzieś tam była lawa pulka i z niej też skorzystałem, zrobiłem sobie portal do Netheru dokładniej. Rybka, dziękuję. Może bym też dorwę tą ostatnią skórę. Mam w ogóle książkę i tu mam zadania. Budowanie bazy to mam. Tu było jedno. Jeden enter i to będzie wejście do piekła, więc tym się zajmiemy. Tego wszystkiego zrobię dużo skrzynek i porozmieszczam je po prostu. Klik, pyk, pyk. Kwiatki, trzcina. Tu są w ogóle takie bardziej roślinne. Kwiatki, wszystko i tak dalej. Tutaj będą takie bardziej, które dropią z mobów. Oczywiście jedzenie całe sobie wezmę. Nie wiadomo, kiedy mi się przyda.
A tu będą rzeczy po prostu takie, które mi się na razie, które mi się nie przydadzą. Na pewno bloki wezmę. Bloki wezmę. I to, bo to, nie wiem czy wiecie, ale ma szansę na... Jak ja to wiem? Normalny. Trzeba się zmęczyć. A! Załatwię się grewelinium. Tam jest portal. Widzę już go. Ale... O, spadło mi. Ale jest szansa po prostu, że wam nałożę efekt głodu. To sobie daję tu. Potrzebuję to i to. Wszystkie miedzi. Cały węgiel. I teraz robię sesję zdobywania. O! Mam krzemień. Żelazo posiadam tu. Cyk, cyk. Krzesiwo. To, co mi się teraz nie przyda, to tu. Patyki mi się przydadzą i kamień mi się przyda, dobra. Pyk, od razu z tego kraftuję piorunochron. Ustawię go tutaj i lecę do portalu do Netheru. Nie pamiętam, czy on był. Tam go chyba wziąłem. Ale gdzie ten portal? Zresetowało ten portal. To nie fajnie będzie. Bo jedynym celem jest wejście do Netheru, więc będzie przypał. Muszę się ogarnąć, gdzie była tylko ta wioska. Tam mi się wydaje, że ona była, lecz nie wiem. Skąd ja to mogę pamiętać? Jest tam wioska, dobra. Czyli gdzieś tu jest ten portal. Tylko najpierw się z tym dziadem trzeba rozprawić. No i już mnie widzi, no. Dziękuję bardzo. Strefa, strefa, strefa! Kurde, kurde. Uciekam, krzesiwo w łapę. Szukam portalu, tu jest.
Kurde, no zostawcie mnie. Idź! I perfekto, no. Kurde, żadnego złota nie mam. A mi się przyda, bo... Przepraszam, pigliny. Takie bezpieczne miejsce. Gdzieś to przedostanę. Wracam do swojego po milion drewna tak naprawdę. Bo ostatnio w swoim... Albo do wioski pójdę. No dobrze byłem, więc mogę już sobie dać spokój z tym. Pan, zostaw mnie, proszę, no. Zajmij się czymś innym, nie wiem, no. To jest farmer. Nic nie mam, bardzo fajnie, no. Dobra, no. Co to jest za domek? Aha! Ten kolega ma domek 2 w 1. O! To mi się przyda do przepalania jedzenia. Te półbloki mega ładnie wyglądają, więc mu zakoszę. Pozwolę sobie. O! Glina się przyda. Teraz... Mordo, mordo! Zostaw mnie! A wal wieśniaka, wal wieśniaka! Idziesz! Ha, bambik. Cyk. 15 węgla, a szmaragd kamienna siekiera. Suń się lepiej.
Rozbieram ci chatę, mordo. Więc ostrzegam. Jeden 28 drewna tak naprawdę miałem. Przeznaczyłem to na skrzynki. Miałem tylko 3, a zostało mi tylko 4, więc zbieram terakotę i lecę do siebie.